Siemanko, jesteśmy już na Malcie. Taki piękny widok. No idziemy teraz na miasto. Widzimy się później. Yo, yo, yo! Siemanko, siemanko. Tak jak wam wspominałem, wczoraj wylądowaliśmy na Malcie. Wczoraj, czyli w piątek szóstego listopada. A ja sobie w krótkich rękaweczkach będę właśnie biegał po San Julian, takiej malutkiej mieścinie. I zrobimy sobie jakiś trening. Tak więc zapraszam Was na kolejny film po długiej przerwie i zapraszam Was na szybki trening po San Julian. Yo, yo! Listopad, a dzieciaczki sobie biegają po basenie, czyli pływają. Dotarłem do jakiejś fajnej miejscóweczki. Pięknie tu, pięknie. Uwielbiam takie klimaty, kiedy u nas w Polsce już piździ, a tutaj spokojnie można biegać na krótko. Bajka. Tak więc na Malcie spędzimy sobie dwa dni, w sobotę i niedzielę. W poniedziałek już rano mamy lot do Krakowa. No i tyle. Chciałem wam troszeczkę pokazać, pozwiedzać, pobiegać. Widzimy się później. Hej, hej. Tam jest Valletta i będziemy tam jutro. My jesteśmy w San Julian, przypominam. A po drugiej stronie tej zatoczki jest stolica Malty. Dyszka zrobiona, tak więc trening na plus. Fajnie, fajnie, fajnie. Uwielbiam biegać w nowych miejscach. A teraz pykamy sobie na śniadanko. No i zwiedzamy Maltę. Do zobaczenia. Hej, hej.
No, śniadanko przy takich widokach to jest bajeczka.
Dzień dobry, Piotr Kiecoń, Ustroń, Polska Południowa.
Dzień dobry. To mój ojciec.
Śniadanie na Malcie. Jemy sobie, jest fajnie. Bardzo dobrze, dziękujemy.
Bardzo dobrze. A chińska jaka była wczoraj?
Chińska była brr, obrzydliwa.
<laughs> Obrzydliwa.
Straszna była obrzydliwa, podobna do tej jajecznicy, którą dzisiaj jadłem.
No ale zjadłeś całą.
Zjadłem, zjadłem.
Teraz zmierzamy powoli sobie samochodem do w stronę promu na Gozo, czyli drugą co do wielkości wyspę Malty. No i śmigamy. Teraz byliśmy na takim punkcie widokowym z wieżyczką. Możecie sobie zobaczyć też, zobaczcie też jak, jak to wyglądało z lotu ptaka, a dokładnie drona. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale ogólnie na Malcie obowiązuje lewostronny ruch. I pierwszy raz jeżdżę takim samochodem z kierownicą po lewej stronie. Powiem wam, że ciekawe przeżycie. Ale na razie bez wypadku. Tam z tyłu Dos Compañeros, Wojtek i ojciec. Ola, Wojtek szwagier, Pieter ojciec. No, to jadymy. To, co właśnie widzieliście z drona, czyli tamto, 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 to jest tak zwana czerwona wieża, ale to Wojtek wam powie więcej coś o niej.
Jest to jedna z wieża z ciągu wież obserwacyjnych, które znajdują się w zasięgu swojego wzroku, które miały uchronić wyspy oraz cały archipelag przed najazdem piratów i najeźdźców.
A dlaczego czerwona wyspa?
Czerwona wieża?
Czerwona wieża?
Ze względu na kolor ścian.
No dokładnie. Właśnie jesteśmy na promie i płyniemy sobie na drugą co do wielkości wyspę Malty, czyli Gozo.
To full capacity, it will be towed away to a place of safety by the ship's rescue boat once the
Właśnie sobie mijamy wyspę Comino. Tutaj, czyli to jest trzecia wyspa, która znajduje się między Gozo a Maltą. No i płyniemy sobie dalej. Już właśnie dopływamy sobie na Gozo, czyli wyspę, która nazywa się jak szczęście, tak?
Radość.
A, radość, no dobra. Dopływamy sobie na Gozo, która jest radością.
Dokładnie.
No, to do zobaczenia dalej, hej. Jesteśmy teraz nad zatokami, takimi basenami skalnymi. Są takie niecki wykute w skale. Yy, służyły kiedyś one do odsalania wody. Czyli ta woda sobie tutaj spływała z morza, yy, później odparowywała, zostawała sól, no i mieszkańcem, mieszkańcy mieli pełno soli. Yy, wiadomo, sól można kupić w sklepie, tak więc troszeczkę soli z wody. A my jedziemy dalej, zwiedzamy sobie Gozo. Jesteśmy nad skalnym oknem. Tam jest... Tu, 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 tu jest banan, żeby się wypierniczyć do tej wody. Jak na filmach.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was z Zatoki Świętego Pawła. E, Wczoraj dosyć późnym wieczorem wróciliśmy z Gozo. Niestety nie udało nam się pojechać czy popłynąć na Komino, bo była duża fala. Wojtek się tutaj teraz ze mnie śmieje, no ale trudno, trzeba coś nagrać, nie? Tam jest Wojtek. Macha, no. Widać go? Czekaj, nie widać? Nie widać!
Nie widać.
E, no, więc dzisiaj planujemy już popłynąć gdzieś na e, jakąś jaskinię. Błękitną grotę, chyba tak się to nazywa. E, no, zjedliśmy śniadanko, byliśmy w kościele i ruszamy dalej. Do zobaczenia. Hej, hej. Dobra, wsiadamy do samochodu i jadymy. To nie wiadomo.
Do życi!
Nie wiadomo. Do życi?
Do życi!
Jadymy do...
Do życi!
do życi. <laughs> Nie wiadomo czemu ma kierownicę po totalnie złej stronie.
No zepsuty jest jakiś.
Coś się spierniczyło nam auto.
Ja wziął tańszą wersję i kierownicę ma z drugą stronę.
Dobra.
Bo się uparł, że musi być kapkę taniej.
Szwagier, siadasz? Wojtek jak zwykle ma przesrane przez krzaki jakieś. Zmieniłeś maseczkę?
Dałem radę, tak.
O.
Dobra, jadymy, hej. Siemanko, siemanko. Jesteśmy właśnie w stolicy Malty, czyli Valletcie. I to jest taki mały rekord świata, czyli największe stężenie zabytków UNESCO na tak małym obszarze, na jakim znajduje się Valletta. Niestety nie popłynęliśmy do niebieskiej jaskini, bo oczywiście w niedzielę nie pływają. No ale jesteśmy tutaj i zapraszam Was na krótkie bieganie po Valletcie. Śmigamy, hej hej.
O, tam pobiegniemy. Tam biegaliśmy wczoraj. Tutaj po tym wybrzeżu. Teraz biegniemy sobie wybrzeżem. Spuścizną po kolonii brytyjskiej na Malcie. Oczywiście jest ruch lewostronny, jak i czerwone budki telefoniczne, które możecie znaleźć praktycznie na całej Malcie, na całej wyspie. No, my sobie spacerujemy. Zjedliśmy teraz w pysznym McDonaldzie. No i śmigamy dalej. Hej, hej! Ja powoli już się z Wami żegnam, ale zostawiam Was jeszcze z kilkoma ujęciami z Malty. Dzięki bardzo, że oglądaliście do końca mój film i mam nadzieję, że zostawicie po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, subskrypcji bądź łapki w górę. Z czystym sumieniem mogę Wam polecić Maltę na krótki weekendowy wypad. Znajdziecie tutaj piękne miasta, jak i dużo natury. Tak więc kupujcie bilety i przekonajcie się sami. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Cześć!